Wiecie co ja wam powiem? Pojechali w pizdu i nas zostawili. A więc tak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym sędziarskim kurwa mać vlogu. A dzisiaj... Dzisiaj mamy na warsztacie Yamaha X T sto dwadzieścia pięć, Hondę C R M pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt oraz skuter Piaggio, o którym, na, o którym filmik się pojawi już niedługo. Mamy tutaj jeszcze Wojtasa. I Wojtas leci u mnie dzisiaj na plecaku. Jak zawsze zresztą, jak jesteśmy na jakimś wypadzie. Dobra, Wojtas, siadaj lepiej, bo co kurwa... Mam zasunięty plecak?
Masz.
Gites.
Chyba. No.
Czekajcie, to procedurę startu sendy. Kurwa, wiecie co? Te debile mi zrzuciły kask, więc... I lusterka jeszcze kurwa są przestawione. I no, my jedziemy dzisiaj ostatni. Kurwa, za tą Yamahą się tak kurzy w pizdu, że o Jezu. Już poryte. Kurwa, Dyzio co tą Hondą wyrwał pierwszy. Kurwa. Co się stało? Co?
Guma!
Kurwa, i co teraz? I co robimy?
Zejdź, daj przyjechać.
No znowu kurde.
Mamy przypał. Lekki.
O co?
No pewnie tam złapałem. Koło tego cmentarza.
Flaka.
Jak ty żeś to zrobił?
Nie wiem, może najechałem na szkło. Teraz muszę do domu jechać.
Kurczę, no słaba sytuacja.
No.
No ja też żadnej pompki nie mam.
No.
No na cepie możesz.
Dobra i chyba raczej nie dopompuję, bo przecież...
Ty, ale obyś chociaż dopompował, żeby na chatę zajechać.
No to można podjechać. A na chacie nie mamy, nie macie sprężarki?
To na cepie.
No ja na chatę mam daleko.
No.
Bartek, masz na chacie ten?
Co, sprężarkę?
No.
Nie mam.
A pompkę?
Nic.
A Dyzio?
Dyzio raczej ma.
No to trzeba do Dyzia podjechać.
Bo Dyzio to najbliżej ma, ty tylko wyjechać.
No.
Nie wiem.
Je.
Dobra, ogarnij się, wiesz co, byś...
Co się porobiło? A co, znosić się zaczęło?
No, poczułem kamienie na felce.
To ja pierdolę.
Ostatnio co wymieniałem tył, teraz przód jest. I na pewno będzie dętka przycięta.
Ten kurwa polem jedzie, ja pierdolę.
Ej, nie posiądmy!
Nieposionym.
Kurwa.
Ja to mam przeboje.
Dobra, do Dyzia się podjedzie i się to ogarnie.
Kurwo. Flak.
Co?
Guma.
U kogo?
Guma!
U Mateusza.
Pierdolisz.
No.
Ty, ja myślałem, że to za nami tak zapierdala.
E, do ciebie może do, na sprężarkę podjechać.
Nie, nie mam właśnie.
Nie masz?
Bo na stawie wszystko jest.
Gdzie?
Nie wiem, czy na stawie, nie wiem, bo albo teraz zabrał, nie wiem, kurwa, nie mam tego.
No, dobra.
A pokaż, mocno?
No, nie mam pewności.
Weź kluczyk, Dyzio, przekręć, bo ci akumulator padnie całkowicie.
Nic nie ma.
E, ale może na stację podjadę.
A co, mocno?
No, tyle.
Nic nie ma.
Z przodu czy z tyłu?
Z przodu, zobacz.
O, no z przodu.
Nic nie ma.
Co, nic nie ma, to patrz.
No ale parze nie trzyma się ta e, opona rantu.
Kurde, jak chcę do domu jechać teraz?
Ty po prostu na, na, napompujesz i będziesz jakoś powoli jechał.
Nie wiem.
A gdzie daleko do domu masz?
No, do Janowa.
A co tam, cały chuj.
To na kole jest.
Tak. Dobra, to jadę.
No to chuja, że jeszcze pojedziesz na tej żwirowni. A gdzie żeś twojej gumę ci złapał?
No. Nie wiem.
Na cmen-, ty...
A poczułeś czy co?
No poczułem tu jechaliśmy. Zobaczcie.
Na cmentarzu, na cmentarzu po tym szkle może gdzieś złapał.
Może tam... To ja tam zobaczę.
Co, jedziecie ze mną, czy nie?
No ja tam się sram.
A, dobra.
Dobra, siema, chuj.
E, cześć.
Kurwa i teraz do klasy, do chuja.
Siemano.
Dobra. Jaki ty masz ten kanał, to cię, to cię zareklamujemy.
Motorem w teren.
Motorem w teren polecamy.
Dam, dam suba ci.
Co?
Dam ci suba tam.
Dzięki. Polecamy, oglądamy, jeszcze wam podlinkuję potem. Wojtek, zasunięte wszystko mam?
No.
Na fejsie możesz mnie dodać.
Dobra. To tam zagadam z nimi, nie?
Dobra.
Dobra, cześć. No i pojechali znowu, kurwa, bez nas, no. Dobra, telefon mam.
Tutaj mam wszystko, możemy jechać. Powiem wam, że no szkoda, że Matiemu poszła guma. No bo też moim zdaniem X-Tech to jest fajny sprzęcior. Też on jako jedyny z nas ma kostkę, to by tam coś tam popodjeżdżał na tej żwirowni. Dobra, oby się ten dychu tam zatrzymał, no bo byśmy... Może ten, jeszcze potem nagram tą C R M-kę, chociaż i tak mi pewnie chuja słychać. Więc no, pierwsze testy GoPro dziewięć. Kurwa mać. Przejechałem, przejechałem, kurwa, przejechałem. Sorry. O kurwa. <laughs> Tędy dobra, skoro tędy, to może być tędy. Czekaj na Bartka, trzeba poczekać trochę wolniej. Jak ta C R M-ka zasuwa, ja pierdolę. Skoro tędy, to może być tędy. Tędy nigdy nie jechałem, Wojtek pewnie też nie. Trochę współczuję Wojtkowi, bo on ma kask bez szybki. Ale to na luzie, to na luzie.